Witam Was w kolejnym dniu naszego cyklu. To jest odcinek na sobotę, bo jak zapewne się domyślacie, wszystkie są nagrane jednego dnia. <clears throat> Cały taki cykl, bo tak jest najprościej. Dowiesz się więcej. Dobrze powiedziałem tym razem? Nie wiem. Dzisiaj bramki płatności. Coś, co jest istotne i z czym nawet ktoś niedawno do mnie dzwonił, że ma z tym problem. Słuchajcie, jest wiele bramek płatności na rynku. Ale żeby bramka działała, to po pierwsze musi działać, a po drugie musi być wiarygodna. Czyli klient, który ma zostawić na tej bramce dane swojej karty kredytowej, musi być przekonany, że to jest wiarygodne. Tak naprawdę mamy w Polsce dwa systemy, które zna każdy. PayU i Przelewy 24. Dlaczego zna je każdy? Bo są to systemy obecne na Allegro. A Allegro odpowiada za 30% sprzedaży internetowej w Polsce. Więc te dwa systemy zna każda osoba. Jeżeli każdy je zna, to po co w waszych sklepach kombinować i wprowadzać inne systemy? Można jako dodatkowe, bo są na przykład tańsze, tak? Ale jeżeli w waszym sklepie internetowym nie ma przynajmniej jednego z tych dwóch systemów, no to być może klient nie sfinalizuje transakcji. Co więcej, te systemy są najbardziej popularnymi systemami w Polsce, o ile wiem, przynajmniej taką mam wiedzę na ten temat. Jako najbardziej popularne są najbardziej dopracowane również. Ich twórcy mieli najwięcej przypadków, z jakimi się zetknęli, w związku z tym mogli wprowadzić najwięcej poprawek. Czyli ja po prostu, jak krótki odcinek to będzie, tak? Ja Wam zalecam, idźcie w systemy, które są znane, którym ludzie ufają przede wszystkim, tak? Jest mnóstwo systemów płatności na rynku w tej chwili. Lepszych, gorszych, lepiej integrujących się, gorzej integrujących się systemami sklepów internetowych. Różne są systemy, ale pamiętajcie, że najważniejsze jest to, że człowiek w tym systemie, wasz klient, ma zostawić swój numer karty kredytowej i on musi mieć zaufanie do tego systemu. I to nie wy jesteście od tego, żeby to zaufanie zbudować, tylko system płatności ma to zaufanie zbudować. A jeżeli system płatności już to zaufanie zbudował, to wystarczy z niego skorzystać. Więc po co szukać po innych bramkach? Macie dwie najbardziej popularne. Nie najtańsze, zgodzę się z tym, ale na pewno najbardziej popularne, najbardziej znane, rozpoznawalne i którym ludzie ufają. Po prostu. Tyle w tym odcinku. Jutro już chyba będzie ostatni odcinek z tej serii, bo siódmy, więc zapraszam Was na niedzielę na podsumowanie.